Dyrektor uparł się, by do nowej sztuki zatrudnić znanego, lecz już leciwego aktora. Choć wiek daje mu się we znaki, kierownictwo liczy, że nazwisko przyciągnie publiczność. Reżyser, wiedząc, że aktor ma kłopot z zapamiętaniem choćby trzech linijek, znajduje dla niego niewielką rolę. Ma wyjść na scenę z różą w dłoni, delikatnym gestem przysunąć ją do twarzy, powąchać i z utęsknieniem powiedzieć: ach, słodki zapach mej kochanki. Próby idą pomyślnie. Nadchodzi premiera. Początkowo spięty obawą, że zapomni słów, wychodzi bez tremy w światło reflektorów, unosi dłoń, rozmarzony delektuje się zapachem i wygłasza swoją kwestię. Widownia natychmiast wybucha śmiechem i już tak rozbawiona ogląda sztukę do końca. Po zejściu ze sceny aktor pędzi do reżysera. Zastaje go rwącego sobie włosy z głowy. Pyta zmartwiony.
Ojej, co się stało? Źle powiedziałem kwestię?
Nie, nie o to chodzi. Zapomniałeś róży.